Cześć! Pokażę Wam dzisiaj, jak rozłożyć i złożyć Remingtona New Model Army tysiąc osiemset pięćdziesiąt osiem. Mamy na stole wszystkie potrzebne narzędzia do rozłożenia Remingtona, czyli śrubokręt płaski trzy i pół milimetra na zero przecinek osiem milimetra, śrubokręt płaski cztery i pół milimetra na zero przecinek osiem, śrubokręt płaski sześć i pół na zero przecinek siedemdziesiąt pięć, kluczyk do kominków, młoteczek, no i do złożenia smar litowy i smar miedziany. Także zaczynamy od zdjęcia rękojeści. Używamy do tego największego śrubokręta. Śrubka nam zeszła. Przy ciasno spasowanych okładkach używam takiego patenciku z podważeniem żyletką ostrza. No, na drugiej nie musiałem, mogłem ją wypchnąć od środka. Mamy okładki zdjęte. Następnie możemy w sumie już pozbyć się sprężyny. Po prostu ją wypłukujemy. Warto się upewnić, że wcześniej poluzowaliśmy nieco tą śrubkę naprężającą sprężynę. Wtedy pójdzie nam znacznie łatwiej przy demontażu, a przy montażu w ogóle może nam to go umożliwić. No, już prawie. Mam mniejszy młotek. Zdjęta sprężyna. Demontujemy osłonę spustu, czyli kabłąk.
Do demontażu kabłąka i większości śrub używam śrubokręta tego pośredniego. Następnie bardzo trudna śruba sprężyny dwupalczastej. Śrubokręt do niej musi być perfekcyjny. Tak naprawdę możemy się już pozbyć bębenka. Mogliśmy, powinniśmy zrobić to wcześniej, w momencie kiedy mieliśmy jeszcze sprężyny. Ale też nie będzie problemu. Wysuwamy go w tą stronę. Znowu pośredni. Tu możemy użyć dużego, możemy pośredniego. Najlepiej używać największych, jak to jest możliwe. Blokada bębna nam wypadła też. Dobrze. Teraz obsuwamy nasz kurek na dół i używamy najmniejszego śrubokręta do wykręcenia śrubki, która trzyma nam przy kurku pazur. Kurek wysuwamy w górę, a pazur wysuwamy na dół. Mechanizm mamy pusty. Przy montażu zrobimy montaż już na gotowo, czyli używając smar. Posmaruję kółko, które jeździ po sprężynie głównej, boki kurka oraz powierzchnie, po których, z którymi współpracują elementy, czyli spust i blokada bębna.
Analogicznie wsuwamy blokadę od góry, dopóki nie pojawi nam się otwór, w którym mocowany jest pazur. Pazur też można lekko posmarować. Wsuwamy go na swoje miejsce. Pazur jest dokręcony. Śrubka ma być dokręcona, ale dosłownie opuszkami palców. Podjeżdżamy na miejsce. Wkładamy. No, tą śrubkę też można posmarować. A co? Niech wszystko chodzi nam super gładko. Używamy największy śrubokręt. Analogicznie wrzucamy sobie blokadę bębna. Spust chwytamy w lewą rękę, a posmarujmy jeszcze troszkę miejsce między blokadą a spustem i sam spust. Śrubkę spustu też można. No i język spustowy trzymając w lewej ręce manewruję śrubką tak, żeby trafić w oczko. Lepiej się to robi, jak się patrzy, a nie jak się nagrywa. Pośredni śrubokręt. Starajmy się dokręcać śrubki z wyczuciem. Dlatego mam tak małe śrubokręciki, żeby nie przesadzać. Większych, większe nie są potrzebne. Sprężyna dwupalczasta. Smarujemy powierzchnię, z którymi współpracuję.
Tą śrubkę, ponieważ ona ma tendencję do zapiekania się, można posmarować nawet smarem grafitowym. Największy śrubokręt. Delikatnie szukamy gwintu i dokręcamy ją zawsze do końca. Do końca oznacza dotąd. Większy opór byłby po prostu dokręcaniem na siłę, a mniejsze dokręcenie powodowałoby luzy na tej sprężynie, czego absolutnie nie możemy robić. Została nam kabłąk, ciach, śrubka kabłąka. Dajmy trochę smaru. Niech nic nie będzie suche. Kabłąk jest dokręcany. Przestrzeń nam zniknęła. Można zamontować teraz sprężynę główną. Zasuwamy sobie kurek. Ustawiamy sprężynę tak, żeby pod niego podeszła. Ustawiamy ją w tym miejscu. Zaczyna już nam pasować. Sprężyna założona. Mocujemy okładki. Skręcamy je śrubką. No i jeszcze nie pokazałem Wam całego bębna. W bębnie mamy tylko kominki do wykręcenia. Do kominków mamy kluczyk do kominków. Wykręcamy kominki zawsze z taką siłą. Nie ma tutaj żadnych niespodzianek.
Nie wiem, co trzeba zrobić z bronią, żeby kominków się nie dało wykręcić. Nigdy mi się to nie zdarzyło z bronią, z której strzelałem, mimo tego, że nie odkręcałem kominków po pięćset strzałów. Raz założone na smarze miedziowym po prostu działają. Nawet co jakiś czas lekko je dokręcam, żeby nie miały luzów. No oczywiście po każdym strzelaniu są myte, ale nie na gwincie, tylko po powierzchniach, które wystają z bębna w myjce ultradźwiękowej. Mamy wykręcone kominki, montaż kominków. Oczywiście zawsze na smarze miedzianym. Ło! To zdecydowanie za dużo smaru. Pewnie wystarczy nam na wszystkie. Rozprowadzam smar na gwincie. Odkładam kominek na miejsce. Ale mi się nalało. Tego smaru naprawdę nie musi być dużo. Musi być po prostu pomiędzy gwintami i już. Nie starczyło. Jeszcze raz. Kominki posmarowane. Skończyliśmy tak naprawdę już smarowanie całej broni. Wkręcamy kominki.
Jeżeli macie dylemat, jak mocno dokręcać kominki, to po prostu wkręćcie kominek do końca i spróbujcie go lekko wykręcić. Jeżeli będzie się wykręcał lekko, to znaczy, że to była dobra siła do kręcenia. Jeżeli będzie się wykręcał ciężko, to wkręcacie za mocno i poluzujcie. Natomiast nie zostawiajcie też kominków luźno dokręconych, bo nie o to chodzi. Muszą dojść do końca, ale samymi paluszkami. Żadnej gigantycznej siły. Chociaż ten kluczyk potrafi wytrzymać wiele. Ponieważ strasznie zalałem kominki smarem, przedmucham je od razu. Jeżeli widzimy przez kominki światło, to znaczy, że jest w miarę nieźle. Możemy jeszcze odrobinę przesmarować oś bębna do montażu bębenka. Hmm, oczywiście kurek na połówkę. Możemy podejść bębnem od góry, możemy podejść bębnem od dołu, jak komu jest wygodnie. Mi jest wygodnie z tej strony. Obracamy delikatnie bęben, żeby nam się schował pazur. Szukamy ośką otworu. Pobojczyk. Rewolwer jest złożony. Jeszcze tylko delikatne skropienie olejem, ale może już nie na deseczce.
Przecieramy, usuwając nasze odciski palców oraz pozostałe brudki. Nie chcemy też przecież, żeby nam broń w sejfie czy gdzieś tam, gdzie ją trzymamy, ociekała z oleju. Gotowe. Dzięki za uwagę.